Sny o Polsce. Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w modyfikacji, która już straciła swoje złote lata. Nazywa się Dreams of Poland. No i ta modyfikacja miała bardzo ciekawy update, moi drodzy. Jeżeli obalimy rząd sanacyjny, oczywiście tutaj, to będziemy mieli dostęp do nowego komunistycznego drzewka, które ostatnio wyszło w tej modyfikacji. I możemy pójść albo z Gomułką i zostać papetem, że tak powiem, Stalina, albo możemy pójść tutaj, moi drodzy, z Gierkiem i zostać, no praktycznie stworzyć nową europejską socjalistyczną unię, czyli możemy stworzyć Unię Europejską, ale prowadzoną przez socjalistów. Ej, czyli w sumie to będzie... Czyli w sumie to nawet historycznie, kappa. Ja to oczywiście jeszcze, moi drodzy, sobie porobię duchy narodowe, żeby dostawiać doświadczenie armii i tak dalej. I zaczynamy rozgrywkę. No tutaj oczywiście cel, który musimy zrobić, to jest, moi drodzy, prepare the coup, czyli przygotujmy dosłownie przewrót i wtedy będziemy mieli opcję wybrać anarchistów czy tam komunistów, żeby doszli do władzy. Zresztą zaraz wam to pokażę. Moi drodzy, jeżeli wam się podoba to, co robię i chcielibyście więcej kontentu z Hoja na kanale, pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał i polubić ten materiał, a ja już nie przeszkadzam w oglądaniu. I pamiętajcie, że na eneba kropka com trzy procent nie z kodem K R L, uuu. Okej, świetnie. Zrobiliśmy ostatni cel, czyli Prepare the Coup. I teraz, moi drodzy, klikamy anarchiści. Nowa całkowicie ścieżka, niedawno dodana, dodana oczywiście. Okej, udało nam się to zrobić, więc powinno nam się to zaraz odblokować. A my sobie zrobimy za ten czas może chociaż cel na doświadczenie armii. Świetnie. Mamy od razu cel. Sowieci żądają od nas instalacji prokomunistycznego rządu i oczywiście się na to zgadzamy w stu procentach. No i, moi drodzy, u nas Jerzy Brodziowski zasiada teraz na tronie. Okej, i teraz możemy robić dalej drzewkę tutaj, Brodziowski Komunist Coup, czyli przewrót Brodziowskiego. I tutaj pójdziemy w drogę Gierka i spró-, spró-, spróbujemy utworzyć Unię, która jest socjalistyczna, zamiast zostawać po prostu marionetką Sowieta. Ale tu jest fajny cel, jakbyście chcieli prywatnie sobie zagrać i spróbować, że możecie poprosić o referendum na Ukrainie i w Białorusi. I to jest chyba spoko opcja dosyć. Super. Potencjalni kandydaci na przywództwo naszego kraju. Teraz sobie wybierzemy Gierka. No i tutaj mamy wybór Gomułka czy Gierek. Oczywiście wybieramy Gierka i robimy Gierek Victory. Mamy Gierek, potężny czad Gierek na tronie zasiada, moi drodzy. Mamy to oczywiście. Ciśniemy dalej. A przepraszam, jeszcze wam duchów narodowych nie pokazałem. No to tutaj no dosyć nieciekawie to wygląda jak na razie, ale będziemy te duchy narodowe usuwać i w końcu będziemy mogli się zająć gospodarką i troszeczkę podbustować fabryki, żeby tu się wreszcie coś zaczęło tutaj u nas dziać. Ty, takie pytanie do was swoją drogą, bo udało mi się naprawić klient Paradoksu, żeby działał. Chcielibyście, żebym nagrał dla was dosłownie minutowy poradnik, jak naprawić klient Paradoksu, żeby działał z modami i tak dalej? Nie wiem, zostawcie tu jakieś lajki, napiszcie w komentarzach, czy byście chcieli, no i może coś takiego nagram, bo wydaje mi się, że dużo osób może potrzebować takiej, takiego poradnika, nie? Albo nie wie, co zrobić. Dobra, i tutaj na razie robimy ten duch narodowy, żeby usunąć duch narodowy znowu Isolated Nations, czyli ten duch narodowy, i później od razu wbijamy się w Litwę, Łotwę i Estonię, nie? Od razu. Sekunda i po prostu nasze polskie wojsko interweniuje. Nie, mo- nie możemy pozwolić na to, żeby ludność litewsko-łotewsko-estońska była praktycznie męczona, tak? Musimy wyzwolić robotników. Okej, dostaliśmy te cele i teraz sobie zrobimy, olejemy sobie na razie tutaj to wszystko. Dostaniemy Purging Government i później zrobimy gospodarkę, ale teraz od razu wypowiadam te trzy wojny. Bum, bum, bum. I rozkażę im po prostu się przejechać, nie? No bo tutaj raczej dużo do powiedzenia nie będą mieli. Nasze polskie wojsko jest pięćdziesiąt razy liczebniejsze na start niż ich, więc tutaj raczej, raczej dużych problemów nie powinno być. Poza oczywiście przekroczeniem rzeki, tak? Witamy bardzo serdecznie. No i tutaj kolejna ofensywa. O kurde, ty, te kraje tak szybko padają, że nie jestem w stanie nawet mówić, one od razu kapitulują, nie? Przed polską siłą robotniczą. Kappa oczywiście. E, no i Estończycy do nas dołączyli do drużyny, świetnie. Ty, ja uruchamiałem na historyku grę. Nie wiem, dlaczego w Stanach Zjednoczonych wystrzeliło wszystko. Boże, kochany. No i to jest chyba najważniejszy duch narodowy z tej gry. Nowa Unia. Justifiable Support minus siedemdziesiąt pięć procent, dziesięć procent war supportu dostajemy. No i nazywamy się wtedy socjalistyczną Unią. No i praktycznie będziemy się wtedy szykować na wąsatego, tak? Żeby go jak najszybciej zniszczyć. Ale z tego co widzę, to nawet mam bardzo dużo suppliesów i bardzo dużo equipmentu, więc chyba powinno być ok, nie? Ty, no i rzeczywiście wyglądamy. Europejska Socjalistyczna Unia i gdybym chciał, to bym się wbił po prostu w wąsatego, tago, pięćdziesiąt dni, ale nie wiem, czy ja nie przyjmę strategii defensywnej. Zobaczymy. Czechy zostały rozebrane. Niemcy wysyłają ochotników do Stanów, lol. Wiecie, co jest najzabawniejsze? Że my mamy gwarancję niepodległości od Wielkiej Brytanii jako komuniści. Nie wiem, nie wnikam, tak? On na pewno fałsz i obłuda, bo nie wiem, jak ja się utrzymam na całej linii frontu przeciwko <laughs> Niemcom. Ty, wiem, co zrobimy. Wiem, co zrobimy, bo my mamy, nie mamy frakcji. Okej, ale jesteśmy komuchami, nieważne. Moi drodzy, zrobimy coś takiego, taką wiksę, że oddamy Gdańsk, jak oni pójdą na Francję, to wbije się w plecy. Jak wąż. Nigdy tak szybko nie atakowałem. Zobaczymy, czy to wyjdzie. Proszę bardzo, oddaję Gdańsk, bierzcie sobie, nie ma problemu. A my sobie zabezpieczymy granicę yy, ze Słowacją, tymi dywizjami z Królewca, okej. Zrobimy to w ten sposób. Zwiększymy sobie oczywiście jeszcze prawo poboru. Bum. O, świetnie, zaczyna się. Belgia dołączyła do aliantów, bla, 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 super. Co z Francją? Co z Francją? Francja musi dołączyć. Tak, świetnie. Widzę, że jest wojna na całym froncie. Gdańsk dziesięć dni. Chłopiec, to musi być szybka interwencja, nie? Ty, Ruscy nam nie robią war goal, a ile mam? dwieście dni, okej. U S A dołączyła do aliantów. O Jezus Maria, co tu się dzieje w ogóle w tej grze, bo naprawdę nie wiem, nie? dziesięć dni, to musi być szybkie dziesięć dni, nie? To musi być szybkie siedem, osiem, dziewięć i od razu w Słowację też trzeba się wbić we wszystko. Jasny gwint, ale to będzie ofensywa. Pa, lecimy. Ale wjazd. Próbujemy ratować Francję od upadku, moi drodzy. Ja pierdzielę, ty! To jest normalnie... Ja, ja, je, koko jumbo, ja, ja, je. To jest taka ofensywa, że mucha nie siada. Ty, przypominam, że Niemcy mają od siedemdziesięciu do dwustu dywizji, a my zajęliśmy połowę Rzeszy, nie? Ty, Niemcy nie bronią żadnego terytorium, tylko bronią Gdańska Kesselringiem, nie? No to ładnie. Boże, jak to jest... <laughs> Jaka to będzie orka. Jasny gwint, nie? Kurde, nawet badań zapomniałem robić, taki jestem roztrzęsiony tą wojną. Dobra, na razie jest w porządku. Czekaj, zatrzymamy ofensywę, tak? Przeorganizujemy i przegrupujemy się. Niech moje dywizje dotrą na, na front. Starałem się tutaj uratować Francję od upadku tylko i wyłącznie, wiecie? Tylko na tym mi tak najbardziej zależało, bo jak Francja upadnie, to wtedy cała agresja Niemiec się skupi na mnie i wtedy ja będę mógł Coco Jumbo zaśpiewać. Tutaj troszeczkę wolnych fabryk sobie pozwalniamy dla broni piechoty i tak dalej. No i na razie sobie możemy bez problemu stać. Zajęliśmy Czechy, jesteśmy pod Berlinem praktycznie. Czekaj, spróbujemy. Boom. Czy to nam coś da w bitwie, nie? Czy my damy radę zwyciężyć? Nasze pelotki redukują o dziewięć procent ich dominację powietrzną, więc jest wspaniale wręcz, ale wątpię, żebyśmy zwyciężyli, chociaż gdybyście naprawdę podkontrowali. Świetnie, ja mają Berlina Niemcy. Pamiętajcie, że jeszcze z tyłu mam Sowietów, którzy tylko na mnie czekają, żeby mnie zaatakować, więc robimy drugą linię broni. Eliminujemy sprzęt wsparcia. Trzeba myśleć mądrze, moi drodzy. Ja wiem, że to brzmi jak Paulo Coelho, tak? Ale tak to wygląda w praniu. Przestać handlować z Sowietami. Tfu, dawaj z komuchami z U S A pohandlujemy. I na razie po prostu czekamy. Niech się buja broń, bo mamy siedem tysięcy tylko pistoletów, nie? Ruscy będą mieli na nas cel, moi drodzy, za jakieś sto ponad dni, więc raczej easy. No ale z tego co widzę, jak atakujemy z trzech pól, to jesteśmy w stanie naprawdę walczyć i dobrze walczyć, nie? Przeciwko Niemcom. Produkujemy sobie tutaj już w zanadrzu, mamy dwadzieścia cztery dywizje, to już będzie powoli powstawała armia, żeby ubezpieczyć nas od Sowietów. Chociaż no to będzie nierealne, bo mamy trzy tysiące broni na minusie i nie wiem, jak my to zrobimy. Te linie muszą się rozbujać co najmniej obie na sto dziennie, bo inaczej będzie ciężko. Chociaż poczekajcie, spróbujemy przycisnąć jeszcze ofensywę na Niemcy. Uruchomimy tutaj panom force attack, którym mogę, świetnie. I leć, Andrzej. Zobaczymy, co, jak to będzie wyglądać. Jeżeli przebiję się w środku Niemiec jakkolwiek, tak, przebiłem się, świetnie. Jeżeli się wbijemy i będziemy mieli siłę na tyle, żeby chociaż wjechać, chociaż troszeczkę w tych Niemców, to powinno być w porządku, nie? Chociaż z tego, co widzę, to może być problematycznie tutaj. O Boże, tego duchu narodowego szukałem. Dobra. Trzeba zatrzymać y, ofensywę, bo mamy na minusie trzynaście tysięcy broni, więc anulujemy tę dywizję. Mamy teraz dwa tysiące na plusie. No i zobaczcie, ile ja linii produkcyjnych dla pistoletów otwieram, nie? To jest trzecia linia produkcyjna dla moich pistoletów. Y, usuniemy tutaj pięć fabryk, sześć, żeby ta linia już się zaczęła bujać powoli y, na maksa. No i będziemy praktycznie starali się ich przeprodukować wszystkich, nie? No i staramy się... Bułgaria has joined Axis, no to świetnie, za niedługo prawdopodobnie dołączą. Tak, Rumuni i Węgrzy join the Axis robią akurat w tym momencie. Wyobrażasz to sobie? O mój Boże. Dobra, czy dwadzieścia cztery dywizje dałoby radę tutaj powstrzymać Węgrów? Zaraz się przekonamy. Raczej będę w stanie zmiażdżyć Węgrów, nie? dziesięć dywizji robimy dodatkowych na granicę z Rumunią. E, może mi się uda jednak jakoś ich zatrzymać. Fajnie by było. Okej, Węgry dołączyły, no, no sami widzicie, gdzie już nawet nie będę mówił. Spróbujemy ich zmiażdżyć naszymi takimi pojedynczymi tutaj armią. Ona sobie powinna w stu procentach poradzić, nie? Żebyśmy się przejechali. I zaraz dołączy Rumunia, więc ją też będzie trzeba zmiażdżyć. Na szczęście mam już tutaj dywizję. Dobra, dziesięć dywizji, świetnie. Wy macie tylko granicę z Rumunią bronić. Węgry padną, to nawet nie ma co mówić. Węgry będą leżeć i kwiczeć. W tym uniwersum niestety Węgry nas zaatakowały, tak? A szkoda. Budapeszt pada. E, czy to będzie koniec? Jezus, naprawdę Kluj? Jasny gwint, ty. Smuteczek trochę. Dobra, widzę, że jednak łamiemy ich koncertowo tutaj.
No to wystarczy jeszcze tylko jedną prowincję złamać, węgierską. Dobra, Węgry kapitulują, świetnie. I teraz tak, te dwadzieścia cztery dywizje, proszę na granicę tutaj. Dycha będzie leciała tutaj, też będzie ofensywa. Ile mam e, broni? trzydzieści sześć tysięcy pistoletów, chłopie. Robimy wojsko na ruskich. sześćdziesiąt dywizji, dawaj. I teraz mamy na minusie trzy i pół tysiąca, dobra. Ty, Brytyjczycy lądują. Okej, ty, czy to będzie... Czekaj, ty, spróbuj, Andrzej. Ty, dobra, poczekajcie. Odpalamy się na dzikiego węża. Dziki polski wąż atakuje. Spróbujmy dojść, dojść do Brytoli, nie? Żeby praktycznie starać się tutaj siedzieć i jakoś ich tutaj wyzwolić, bo widzę, że wylądowali i Niemcy cofnęli troszeczkę jednostek, żeby odepchać ten desant, więc to jest idealna szansa na atak. Dobra, widzę, że to jest wszystko perfekcyjnie łamane, więc jest okej, nie? Dobra, no musimy męczyć Niemców w ten sposób, no nie, nie ma innej opcji, nie? Musimy tutaj ich męczyć, męczyć, jeszcze raz męczyć i zajmować coraz większe ziemię. Hamburg upadnie, sto procent jest mój, proszę bardzo. Jeszcze tylko Stuttgart i koniec. Dobra, atakujemy dalej. sześćdziesiąt dywizji się wystawiło, Boże, jak Ruscy mi rypną za niedługo, bo zaraz mi się prawdopodobnie kończy robić celik, to będzie inoros, nie? Więc rozejdźmy się jak najszybciej, wypełnimy po prostu ten front czymkolwiek i stójcie, chłopaki, macie ustać, nie? Macie tylko ustać, ja dużo od was nie wymagam. Dobra, tu się zaczyna robić teraz zabawnie, e, bo Ruscy ode mnie żądają teraz tego. <laughs> W ogóle nie wiem, robią na mnie celi, ode mnie tego żądają, okej. Boże, jestem kretynem. Źle kliknąłem, dobrze, że miałem save'a, nie? E, dobra, dawaj. Polska się nie podda bez walki. Nie wiem, mam nadzieję, że uda nam się jakoś postać. No właśnie. Z racji, że Sowieci mnie zaatakowali, to z tego co widzę, to oni też mają wojnę z aliantami, więc zarąbiście. Nie wiem, nasze dywizje powinny jakkolwiek ustać na granicy, więc okej, nie? Tu spróbujemy zrobić kontrę. Może się uda. Mo, oj, nie, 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 dobra, stójcie. Mamy trzydzieści tysięcy karabinów na minus. Na szczęście nasze linie są już rozbujane. Zobaczymy, co z tego wyjdzie w praniu. trzy tysiące artylerii brakuje, Andrzej. Otwieraj kolejną linię, nie? No, na froncie z Sowietami niestety nie idzie nam za dobrze, tracimy teren, ale staramy się ich utrzymać jak tylko możemy. Te dziesięć dywizji przyłączę do tego pana jednak. Abraham, leć, bo tutaj nie ma opcji. Nie wiem, dwadzieścia cztery dywizje muszę trzymać na granicy z Rumunią, bo oni w losowym momencie sobie mogą do osi dołączyć. To jest straszne. Ale na szczęście Holendrzy tutaj wylądowali z Brytolami chyba, z tego co widzę. Proszę bardzo, proszę sobie dołączyć i przejść przez to. No i Niemcy mnie kontratakują w niektórych prowincjach i powiem wam, że dosyć ciężko jest ich utrzymać z takimi brakami w broni. dwadzieścia siedem tysięcy, robimy karabinów dziennie, zobaczcie, ponad trzysta. No cóż, zobaczymy, no. Dobra, jedynym plusem tej sytuacji jest to, że praktycznie Niemcy cały czas atakują i tracą organizację i zastanawiam się, czy się nie, nie puścić na nich, tak naprawdę jolo, ale wydaje mi się, że chyba nie damy rady tutaj niestety zdobyć jakichkolwiek terenów. Chociaż tu jak widzę, moi drodzy, no to naprawdę ładnie, nie? Jesteśmy w stanie tutaj namieszać. Na przykład tutaj. To powinniśmy zdobyć, nie? I świetnie, otworzyliśmy granicę z Włochami i teraz Włochy obsrane wyślą tutaj połowę wojska, może alianci ich podbiją. Co z Sowietami? Oj, z Sowietami tragedia, nie? Panowie, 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 ruchy, ruchy, ruchy. Możesz się stąd wycofać? Oj, oj, oj. Ale last stand dosłownie, że tak powiem, nie? Ty dałbym radę tu port wybudować, żeby stąd uciec? Zaraz zobaczymy. Wątpię, no ale zobaczymy, nie? Boże, Niemcy mają tak Mało zorganizowania i tak dalej w ogóle w tych dywizjach. Oni nic nie mają praktycznie, no. My ich tu powinniśmy miażdżyć. Ja nie wiem, jak wy nie zdobędziecie tego, mimo że tu jest bunkier. Kogo obchodzi ten bunkier? Przecież macie przewagę cztery do jednego, no. Ludzie, nie bądźcie tacy. Dobra. Staramy się jak najbardziej roz, roz, rozwalić front, nie? Żeby był coraz to większy. To może Niemcy się stąd wycofają, jak zobaczą, że mogą zostać okrążeni, nie wiem. O, ty, manpower! O mój Boże, nie widziałem tego. All Adult Serve od razu wrzucamy. Oczywiście defensywne doktryny tutaj na mojego marszałka. O, i tutaj dziewięć dywizji idzie do piachu. No i oczyka- oczywiście szukamy celi z manpowerem. No patrz, przecież wy powinniście to zdobyć. Patrz, tu są dywizje bez organizacji. Jest, uda się? Nie, to jest niemożliwe. O, świetnie. Boże, jak wy nie możecie tego zdobyć, no? Przecież to jest dla mnie nierealne. Wy macie taką przewagę, mamy w polu, że ja nie wiem, jak moje dywizje nie mogą tego zdobyć. Boże, trzeba te bunkry na, na plecach załatwić. O, dobra, jest git. O, dołączyli. A, wiedziałem. Wiedziałem, ale was wyczułem, nie? Ale was wyczułem, robaczki. Ty, Stany Zjednoczone tu są? Ty, Ask for Military Access. Stany Czerwone Ameryki w ogóle. <laughs> Czerwone Stany Zjednoczone wbijają do Europy, żeby ją uratować, chłopie. Dobra, super. Dobra, wiesz co? Ty, no niemożliwe, że oni to utrzymają. Jolo, stawiam wszystko na jedną kartę, nie? Wjeżdżamy w Niemcy na pełnej, no dosłownie pełna, nie? Wjeżdżać na ostro. Kit, że nie mam manpowera, kit, że mi się pewnie połowa dywizji wypali. Musimy ich podbić, za czym Ruscy mnie zrównają z ziemią, bo tu jest... Jezus, jacy ci generałowie są wyperkowani, nie? To jest niewyobrażalne. Przecież te chłopy to tutaj trening życia zaliczyły na tym froncie, no normalnie. No. Ty, ale dobrze idzie, nie? Zdobywamy terytoria, świetnie. I uratowaliśmy Amerykanów w Europie, że Amerykanie są w stanie dostawać suppliesy i tak dalej, bo nie są połączeni z terytorium, tylko przeze mnie, nie? Świetnie, jeszcze tylko Stuttgart i mamy to. Boże, jestem dwie prowincje od Stuttgartu. Lecieć wszyscy. Panowie, wy macie jedno zadanie. Macie dotrzeć do Stuttgartu, tak? Reszta się nie liczy. Macie zająć Stuttgart za wszelką cenę. Proszę, wejdź tu, Andrzej. Błagam, błagam. Jest i co? Jest! Kapitulacja. Dobrze, dobra, czekajcie. To teraz tak, ten Andrew zostaje wysłany jako posiłki tutaj. Okej. A te dwadzieścia cztery dywizje leci, lecą tutaj, żeby bronić granicy z Włochami. Okej, super. Ty, spróbujemy pomóc trochę aliantom. Spróbujemy się wbić, póki te prowincje są w miarę puste. Tak szczerze. I Włosi jeszcze nie nadążyli tutaj nasrać miliona wojsk, więc postaramy się wbić może, nie wiem, aliantom troszeczkę ulżymy. A tutaj nasze dywizje już zmierzają na front z ruskimi. Dobra, teraz ich zatrzymamy na sto procent, nie? Grecy są z nami, Grecy są z nami, proszę bardzo, witam bardzo serdecznie. Super. Ja pierdzielę, jaki enzik Socjalistycznej Unii Europejskiej. Jakkolwiek to wygląda. Zróbmy sobie warbouncy, poprawmy relacje w kraju, kop się robi, świetnie. No i chyba teraz pozostało nam tylko czekać, aż alianci przejmą pałeczkę nad Włochami, nie? Jakkolwiek by to nie brzmiało, proszę bez żadnych podtekstów. Dobra, alianci raczej będą tutaj, mam nadzieję, że front zabezpieczą, bo ja bym wysłał te dwadzieścia cztery dywizje stąd do Rumunii. Wy powinniście przyjść tu. Mam nadzieję, że alianci tutaj posiedzą trochę i coś porobią. Dobra, mamy tutaj armię w Rumunii, więc teraz rozpoczynamy ofensywę rumuńską i oczywiście mam nadzieję, że uda mi się ich zmiażdżyć. No i tak jak sądziłem, wystarczyło czterdzieści osiem dywizji, żeby zabezpieczyć całą praktycznie Rumunię. Włochów już olałem tutaj, trudno. Alianci wchodzą, niech sobie zdobywają.
Nie interesuje mnie, co tam się dzieje. Tutaj oczywiście zwycięstwo na całej linii frontu. Świetnie, Rumunia pada. No i teraz robimy tak. Ustawiamy linię frontu. No i zabezpieczamy wszystko, no bo musimy też zabezpieczyć yy, Greków, tak? Bo oni też są w wojnie z Sowietami, chyba. Powinniśmy to zabezpieczyć, więc chyba git, nie? Dobra, jak jesteśmy gotowi w ten sposób ustawieni, Sowieci mnie tu wyatakowali, mam sto tysięcy manpowera, equipment odrobiony, więc możemy ruszać, nie? Nawet nie ma o czym myśleć. Od razu zostaje plan puszczany i od razu ma być wjazd na pełnej. Tu nawet nie ma na co czekać, nie? Trzeba zmiażdżyć Związek Radziecki. No i tak jak sądziłem, wystarczyło się po prostu przegrupować, przeorganizować i będziemy zdobywać bez problemu Z S R R. Dziwi mnie tylko to, że A I widzi, że ja jestem graczem i wysyła na moją dywiz-, na moją granicę, dajmy na to pięćset dywizji, tak jak tutaj możecie zobaczyć na froncie. A tutaj jest, wiecie, no, ale to jest chyba typical Hoi cztery experience, no, co mogę powiedzieć. Sowieci mają około dwustu dywizji, nie? O, okej. Oczywiście sprawiedliwie podzieliłem konferencję, Grecy zajęli Bułgarię, ja zająłem resztę. No i praktycznie alianci głównie y, walczyli z Włochami i je pokonali, więc okej, dałem tutaj Francji Włochy. Nasza Unia potężna socjalistyczna wchłonęła Niemcy pod siebie, więc jest okej. E, tutaj, jak oczywiście możecie zobaczyć, no, w wiadomy sposób się skończy inwazja na Związek Radziecki. Mogę tylko tyle powiedzieć, tak? Co siedem sekund y, w Hoju Związek Radziecki kapituluje. Poland, Sowiet grab. Nie, przepraszam, to było dziwne. Poniosło mnie, tak? Ale z tego, co widzę, to tutaj zniszczenie Związku Radzieckiego. Mi się wydaje, że Paradox też w pewnym sensie napisał w ten sposób program, że jak Ruscy mają skapitulować, to w czterdziestym pierwszym instant lagi się odpalają, żeby tak szybko nie upadli. To może być teoria spiskowa na miano, na miano po prostu New World Order, tak? Że Paradox próbuje nas zaprogramować, żebyśmy nie podbijali Z S R R, bo ono nigdy nie może zniknąć z map świata, tak? Wiecie, o co chodzi. To jest teoria spiskowa. Szury welcome. Zapraszam do dzielenia się w komentarzach swoimi teorio, teoriami spiskowymi. Tylko załóżcie sobie oczywiście czapeczki foliowe, żeby nas nie kontrolowali przez te telefony, nie? Boże, aż się łezka wokół kręci. Nawet Aleksander Wielki nie marzył o tak wielkim imperium greckim. Macedońskim, przepraszam, jakim greckim? No w sumie było większe, nie? Ale co by tu dużo mówić. Boże, oni zostali totalnie zmiażdżeni. To jest czystej ciekaw... O Jezus, czekaj, przeładuję. No, musiałem grę wczytać od początku, żeby zobaczyć, jak wygląda wojna z Sowietem. I z tego, co widzę, Sowiet ma... <laughs> Sowieci mają trzy dywizje w polu. Stracili siedemdziesiąt... Boże, jakie siedemdziesiąt? siedem milionów prawie manpowera. Piękna sprawa akurat, nie? Piękna, naprawdę polecam bardzo serdecznie. Łukasz Kałach. No mi się wydaje, że w takim momencie Związek Radziecki nie czekałby raczej, czy polskie jednostki dojadą do Murmańska i od razu by jakaś konferencja pokojowa albo by skapitulował, albo się by poddał, no bo to jest niemożliwe, nie? O, no i pięknie. No, standardowo Związek Radziecki się na plecy jak polska gospodarka przy siedmiu czy ośmioprocentowej inflacji. Ja jestem zdania w tej grze, że sojusznicy są po to, by ich anektować po prostu i głębsze sojusze w Hoju nie mają sensu, lepiej mieć ich fabryki, bo oni sami nasrają dywizji rozpiętości trzydzieści pięć i, <laughs> I będą tylko ci attrition robić na froncie. To by było chyba na tyle z tego epizodu. Nie wiem, czy jest sens ataku na Francję, tak szczerze, bo widzę, że musiałaby upaść Japonia, żeby U S A wyszło z aliantów na przykład, jako komunistyczne i wtedy moglibyśmy cyk, pyryk, pyk, pyryk, pyk, pyk, ale chyba nie ma sensu się dalej męczyć. Dziękuję wam wszystkim za uwagę. Jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie lajka, bardzo to doceniam. Jeżeli ktoś jest nowy, to zapraszam do subskrypcji. E, tego kanału będą wam się filmy po prostu wyświetlały moje części i tak dalej. Tego typu bands, wiecie, o co chodzi. I do następnego odcinka. Elo!